No witam, tu DecathlonowyZjep. Zapraszam Was na krótki opis. O, opis może być i opis yy, roweru yy, z Decathlona, yy, dość wysokiego modelu, bo dziewięćset. Touring dziewięćset, Riverside Touring dziewięćset. Yy, rowerem tym przejechałem, żeby nie skłamać, no niedużo, ale pewnie sześćset siedemset kilometrów. Yy, właściwie <laughs> stwierdziłem, że no składam rowery, przerabiam rowery, ale z uwagi na brak części też teoretycznie złożyłbym pewnie ten rower yy, taniej. Yy, miałem kupić części, widelec, yy, bagażniki yy, i tak dalej, siodełko i tak dalej, błotniki koła miałem kupić i złożyć, złożyłbym pewnie na lepszych kołach, nie wyszłoby mi drożej, ale trochę zdrowia brak, trochę czasu brak yy, i po prostu był mi potrzebny na szybko yy, taki rower, więc kupiłem go yy, jakoś na samym początku wiosny. Teraz mamy lipiec, pół roku temu yy, pewnie około. Yy, Co mogę powiedzieć o tym rowerze? Ogólnie jestem z zakupu zadowolony. Yy, Z tym, że no sztywny jest to rower. Trzeba brać pod uwagę dwie rzeczy, że to jest rower sztywny, więc yy, yy, dość mocno przenosi drgania, ale jeśli tym rowerem jeździmy tam, gdzie on jest przeznaczony, czyli na drogi, ewentualnie utwardzone, ewentualnie jakieś szutrowe, leśne ścieżki bez dużej ilości kamieni i korzeni, to rower się jak najbardziej sprawdzi. Yy, Ktoś tam na YouTube miał film w języku angielskim, że te gripy się nie nadają. Bardzo fajne gripy, dość twarde gripy, ale ogólnie jest ok. Jeśli chodzi o te, o te dodatkowe gripy, moim zdaniem nie jest ok. Są za, za krótkie nawet na moją drobną rękę. Są mega niewygodne, kanciaste. Do tego są po prostu zimne. Stalowe, tak, czy tam aluminiowe bynajmniej. No jest to cały ten materiał, jak dotykasz nawet w, w ciepły dzień, jak nie stoi na słońcu, to masz wrażenie, że to jest zimne. Bynajmniej no, no te gripy będą do wymiany. Już, już mam plany, jeszcze nie wiem tylko, czy takie dłuższe kupię z wyższym chwytem też, czy tylko takie e, krótsze, tylko trochę dłuższe od tych, na pewno o innym kształcie. Myślałem, żeby je owinąć po prostu jakąś owijką pseudoskórzaną, czy nawet skórzaną, czy ala korkową, no ale po prostu za krótkie są. W sumie to takie, to jest fajne, tutaj ten dość ściągnięty ten korek i bardzo wygodnie się to trzyma ten y, kciuk, ale, ale jednak w długiej trasie no Jest to za krótkie i jest to zbyt kanciaste. Owijka pewnie niewiele by tu pomogła. Co mogę powiedzieć o, o sprzęcie? Deore X T tu jest trzy do dziesięciu, trzy do dziesięciu, jak tak już tak powiem. Jestem zwolennikiem ogólnie, jeśli chodzi o rowery napędu z przodu na jedną zębatkę, ale jeśli chodzi o rower touringowy, ten rower ma mi służyć naprawdę na długie wyjazdy z ciężkim obciążeniem. Przydają się trzy, trzy. Wolę trzy niż dwa. Z jakiego względu? To jest Deore X T, jeździsz na środkowym ustawieniu bez żadnego hałasu, przedniej, przedniej przerzutki, całą, obsługuje całą kasetę. Nawet na najniższym, może minimalnie ociera o ten, o ten najcięższy z tyłu, ale no tak się nie powinno jeździć, tak samo się nie powinno jeździć na tym środkowym, ale po prostu ja staram się pilnować. Jak się zagapię, to się zagapię, jest cisza, jest spokój. Jak się zużyje łańcuch po jednym czy dwóch sezonie, nic się nie stanie. To się zużyje, to się wymieni. No niestety tak to jest, po prostu człowiek, wiecie sami, że często macie, macie dwa czy trzy z przodu rzędy i jeździcie na środkowym i głównie tak używacie. Od tego jest, jest to z przodu trzyrzędowe, żeby wiadomo jak używać, nie krzyżować łańcucha jak najmniej, wtedy się jak najmniej zużywa łańcuch i kaseta się może zużywa mniej, no ale, ale się zużywa, tak? Jest większym kosztem niż łańcuch nawet, a, a, a więc, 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 więc wypadałoby dbać o to. No ale jest jak jest, bynajmniej no producent zrobił tak cwanie, pewnie może to jest sprytnie, żeby po prostu <laughs> szybciej się zużywało, ale jest cisza i po prostu jeżeli mi jest, mi jest za ciężko, to po prostu sobie wtedy wrzucam, czuję, że jak mi brakuje biegów, albo widzę, że się kaseta już od góry kończy, więc sobie zmieniam na dolno, na dolno z przodu i jest jeszcze lżej. Z psiakiem podróżuję często, tu mam koszyk specjalny dla psa, sakwy. Jakby ktoś miał problem, faktycznie bagażniki są, ktoś tam pisał, chyba nawet na, na Decathlonie, ale czy tam gdzieś na forum czytałem, Decathlon oczywiście jest cwany, bo zmienia, zmienia jakoś pierdołę w, w rowerze, yy, cokolwiek zmienia w rowerze i już kasuje wszystkie opinie, jak jest zbyt dużo negatywnych opinii. <laughs> Może to i faktycznie, jeżeli jest opinia dotyczy negatywnych jakichś rzeczy i zostało to zmienione, no może to jest tym podyktowane, może racja, no ale tak powinno być, ale no sprytne dość. Bynajmniej bagażniki są tak trochę skonstruowane, ciężko dobrać sakwy, ale powiem Wam sprytnie, jeżeli ktoś po prostu te sakwy, tam są dedykowane sakwy do niego, które kosztują trzysta złotych przednia, czy trzy i pół stówy tylnia. No trochę przeglinka moim zdaniem.
Tutaj wie, może powiem, o co chodzi. Bardzo grube one są tutaj, już nie pamiętam, czternastka chyba jest. Mało które mają, nawet te największe, nawet jak te mają dobrej mark, marek, mają, mają możliwość yy, regulacji tutaj trzech, yy, że tak powiem, końcówek tam tych adapterów. Na zaczep to często ten największy też jest za mały, ale te najprostsze sakwy, one były, ja kupiłem w komplecie jeszcze, one rozciąłem, <laughs> śmieję się, bo sprzedają takie same, po prostu oddzielnie wychodzi po dychę drożej za sakwę, a niż razem, to to samo, rozciąłem po prostu, bo no pewnie bym też nie rozcinał, bo dopóki nie kupiłem tego rowera, te sakwy ja już kupiłem ze trzy lata temu, one już na innych rowerach jeździły i naprawdę się sprawdzają. Jeśli chodzi o wodoodporność, to one są pokryte czymś tam, przynajmniej były, nie wiem, czy teraz już pewnie nie są. I powiem Wam szczerze, mimo to, że materiał nie jest wodoodporny, szwy nie są uszczelniane, tutaj jest to szyte od góry, więc woda leci, to przy dobrym deszczu kwadrans, kwadrans, jak pamiętam jak lało, to nie przesiąkło, nie, to było suchutko w środku, także są bardzo fajne. Na krótkie wycieczki, albo takie, które masz, wiesz pewne, że nie będzie lało, będzie w miarę dobra pogoda, to polecam je. I one mają, te zaczepy są takie z tworzywa dość elastycznego. Nie wzbudzały na mnie zaufania na początku, tam zresztą opinii też to wynikało, ale mam je ze trzy cztery lata. Jeździły na różnych rowerach, różnych bagażnikach, nic się z tym nie dzieje, naprawdę, także polecam. Te najprostsze sakwy, one są chyba dwanaście litrów, producent chyba daje, ale <laughs> śmieję się, bo miałem jakieś piętnaście innych firm i były mniejsze, nie wiem, czy, czy tutaj jest więcej, czy tam było mniej. Raczej tam pewnie było mniej, bynajmniej są dość pojemne i to jest fajne, że jak ktoś może nie lubi, to nie lubi, ja lubię, ja wolę takie o, bo mogę sobie naprawdę tam włożyć, yy, ciężko to nosić jedną ręką, tam coś mam, bo sobie robiłem tutaj ognisko. Yy, ciężko tutaj coś, yy, po prostu, znaczy lekko można, łatwo było tutaj włożyć coś, coś mniej, mniej, mniej yy, kształtnego, że tak powiem, bo sakwa się dostosuje. Co mogę powiedzieć jeszcze? No zmieniłem siodełko, sprzedałem oryginalne, kupiłem sobie podobne tej samej marki, tylko z, ze sprężynami. Planuję jeszcze mostek Redshifta, tylko muszę odkminić, jak to tam co chodzi z tym, z tym, z tym ładowaniem, ponieważ no to tam chodzą kabelki i jest. Yy, próbowałem się do tego dostać. Kabelek jest tak delikatny, który przychodzi do tego U S B, można go odpiąć, ale jeszcze nie wiem jak. I po prostu nie chciałem ryzykować, że coś się zerwie. Są trzy kabelki, tam jest taki, taki mini adapter, który jest wciskany do środka jeszcze, no Mam doświadczenie z takimi rzeczami, ale jeszcze takiej końcówki nie widziałem i nie wiem, jak ona jest zapięta i naprawdę kabel jest bardzo krótki, ciężko nam się dostać. To jest minus, jeżeli ktoś myśli o jakimś czymś tutaj, żeby to zamortyzować, jakiś mostek, no to bierzcie to pod uwagę. Ogólnie ja, a, jeszcze powiem, powiem może o ładowaniu. Tutaj, no niestety, że tak powiem, często muszę, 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 będę musiał yy, na Decathlon trochę pogadać, że tak powiem, nieładnie, ponieważ yy, bardzo często spotykałem się w sklepach z, po prostu z, z serwisem, że tak powiem, nie mającym pojęcia o swojej pracy, nie wiem, zatrudniają jakichś ludzi, z młodzików, studentów yy, na umowę zlecenie, albo nie wiem, po prostu z, <laughs> nie, nie mających pojęcia po prostu moim zdaniem o składaniu rowerów, o jakiejś teorii. Zadając pytania, widziałem po prostu, nie wiem, zdziwienie na twarzy, nawet nie wiedział, o co chodzi. Nie jeden, nie drugi, nie trzeci pan z Decathlona, yy, szczególnie jeśli chodzi o młodszy, młodszych pracowników, yy, przynajmniej z wyglądu i raczej stażem. Yy, Także opinie, które, chodzi mi też o opinie, na które odpowiadają na stronie Decathlon, że tutaj nie da się tego wyłączyć i jest pobierany prąd cały czas. Tak, dynama się nie da wyłączyć, znaczy one będzie się kręciło cały czas i jest to opór na, na kole cały czas, ale tam było opisane jakoś tak, że jakby to było tam opisane, że, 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 że mm, prąd jest podzielony na pół, tak czy inaczej. Jeżeli światło jest wyłączone, to, to się ładuje tak samo, jak jest włączone. Niestety nie jest tak. Tutaj jest też jedna opinia na stronie chyba Decathlona, widziałem gdzieś tam w komentarzach, że po prostu jeżeli ładuje, jeżeli się świeci światło, to nie ma możliwości ładowania. Nie ma możliwości ładowania. Plus jest tego taki, że jak jest wyłączone światło, to cały prąd idzie na, na to, ale nie naładujecie nic, jeżeli jedziecie wieczorem. Dodatkowym minusem tego ładowania jest takie, że po prostu zaczyna ładować dopiero przy dwunastu trzynastu kilometrach na godzinę, dopiero się uruchamia ładowanie. Dopiero przy dwudziestu kilometrach na godzinę jest pełny prąd ładowania, około tam pół ampera chyba, na, więc trochę trzeba czasu. Pół ampera to <laughs> no pięć, pięć volt, tak, wat, volt, żeby nie pomylić, V, volt. Jest chyba, dobrze mówię, jest, jest bynajmniej no, no typowo, typowe ładowanie telefonu czy jakieś tam czegokolwiek innego, bynajmniej musicie wziąć pod uwagę, że to ładowanie nie jest ekstremalnie szybkie, a tak jak gdzieś tam też Na jakimś filmie na YouTube yy, pan wspomniał, że po prostu ciężko utrzymać taką prędkość jak dwadzieścia kilometrów na godzinę na tym rowerze. Uwierzcie mi, no jeżeli ktoś jeździ na lekko, to okej, ale nie po to się ten rower kupuje. Jeżeli się kupuje taki rower wyprawowy, to ma się sakwy, dodatkowo te koło. Yy, no dynamo, które po prostu obciąża. Oczywiście jak ja bym miał go kupić do sobie jazdy do roboty i lekkiej jazdy, to bym nie, nie kupował, nie zdecydował się na ten rower, ponieważ no tym bardziej złożyłbym sobie go, wyszedłby mi z półtora tysiąca taniej, bo te gówno trochę kosztuje, ciężko je dostać, trochę kosztuje, dlatego się zdecydowałem też na zakup tego roweru, bo zależało mi na tym ładowaniu, ale nie jest to tak, jak, jak myślałem, że będzie. O tak. Nie wiem, czy zdecydowałby się drugi raz na kupienie tego roweru, czy lepiej składanie bez, bez tego, bynajmniej no nie jeżdżę dwadzieścia kilometrów na godzinę niestety yy, równą prędkością. Jeszcze napięcie skacze, musi wziąć to pod uwagę. Oczywiście, znaczy napięcie, nie napięcie może nie skacze, co po prostu prąd ładowania jest różny, tak? Więc nie każde urządzenie to lubi. Yy, tak jak ja miałem podłączone przez pół godziny yy, padającą już moją nawigację, to po prostu się rozgrzała jak żarzący węgiel. O tak. Po prostu odłączyłem ją, bo było mi szkoda akumulatora, że coś tam będzie z nim nie tak, że mi spuchnie albo siądzie po prostu. Yy, więc światło. Od razu powiem, że nie oczekujcie super, super jakości od tego światła. Mimo to, że dobra firma, to jest to jedno z najniższych yy, świateł w tej, yy, tej firmy. Jest to marka AXA. Można kupić za osiem dych. Ile to światło kosztuje? Około osiem dych. Można kupić za pięć sześć dych innej firmy. Nie będę mówił, nie będę mówił reklamy, ale po prostu światło jest bardzo średnie. Delikatnie mówiąc, jest bardzo średnie. Można sobie tak pojeździć, ale jak ktoś się zamierza wyjechać na wyprawy jakieś takie i zdarzy mu się jechać po ciemku, gdzieś tam w krzaczorach czy w ciężkim terenie, to nie. To się kompletnie nie nadaje. <laughs> Tylne jak tylne, wiadomo, czerwone zawsze widać. No ale no też no obrazku wyglądało super, że to super świeci. Mówię, zobaczymy jak to jest. U kolegi tam jeszcze ma rower z podobnym dynamem, chyba na pewno nie lepszym i ma inną lampkę i po prostu świeci to dużo lepiej. Eee, można, mówię, no Aksę to można kupić za dwie stówy. To już się wtedy może do czegoś nadaje. Wszystko z tworzywa. Jak się wypierdzielisz, to wszystko połamiesz. Może fajne, że lekkie, ale jakie to ma znaczenie przy takim rowerze, <laughs> który waży tyle. Eee, Decathlonowskie yy, koszyki na bidony. Jak ktoś nie lubi plastiku, to polecam yy, też i te bidony turystyczne, trekkingowe chyba, czy to jak się w Decathlonie idealnie pasują do tych koszyków, wręcz za idealnie, bo trzeba sobie pomóc. <laughs> Ciężko jedną ręką wsunąć, bardzo dobrze się to trzyma, naprawdę. Yy, tutaj jeszcze sobie montuję jeden. Tutaj nie zamontujecie tak jak tutaj dwóch, yy, ponieważ będzie przeszkadzało yy, przy przerzucaniu na najlżejszy bieg. Yy, jak ktoś ma adapter, to, to nie da rady. Może większy ramię, nie wiem jak to jest zastosowane, czy na tej samej wysokości, to jest M K.
A, co do rozmiaru. Nie wiem czemu kolejny Decathlon, Decathlon tutaj mówi, że trzeba po prostu brać. Znaczy, jeżeli jest mniejszy rower, to masz wygodniejszy rower, jeżeli większy rower, to masz yy, rower yy, bardziej usportowiony. No nie jest tak. Mam kilka rowerów w tej marki. Yy, w większości je polecam i praktycznie jak się przymierzałem w sklepie, czy jak zamawiałem dwa rowery, czy zamawiałem jeden, potem drugi rower, to się okazywało, że większy jest po prostu wygodniejszy. Najczęściej, przynajmniej w moim rozmiarze. Między tymi najmniejszymi rozmiarami to jest tak, że po prostu jest często ta długość, długość poprzecznej poziomej pręta ramy jest, jest po prostu jest, jest mniejsza niż tutaj długość główki. Bynajmniej no wyższy, większy, większy rozmiar, jeżeli jestem, ja jestem z pogranicza rozmiarów i większy rozmiar jest dla mnie wygodniejszy, mam większą, bardziej wyprostowaną pozycję. Czy w gravelu, mam gravela tego podstawowego, Triban sto dwadzieścia G R W L zielonego, ma, miałem też i niebieskiego wcześniej na dwa na osiem, potem go przerobiłem. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Co zmieniłem w rowerze? Siodełko, opony. Opony mm, były chyba Schwalbe Marathon, ten naj, najwyższy stopień przebijalności, najmocniejsze do siedmiu w skali to jest siedem H było, więc były super, nie, mega zajebiste, brzydko mówiąc, oponki. E, tylko ja po prostu, jak ten rower na nich jeździł, no sporo niestety robi to dynamo e, złego oporu, ale i tak dużo rower zyskał. Po prostu mam, mam opony o zero przecinek dwadzieścia pięć cala, to są dwucalówki e, szersze, a są o połowę lżejsze od tamtych, co były. Równo o połowę lżejsze. E, no, trochę ten bieżnik, tak powiem, na, na mega, napomp-, jak się trochę więcej napompuje, to, to tak trochę pływa na piasku e, i potrafi mi złapać szyszkę, co wcześniej na tamtych oponach nie było tego, a jak złapałem, to przeleciała bez problemu, a tutaj już troszkę jest mniejszy prześwit i niestety tutaj trzeba uważać, ta szyszka dwa razy mi zablokowała koło. <laughs> Błotniki aluminium czy stal, nie pamiętam, chyba aluminium, mega fajne, nie tanie, w Decathlonie można kupić, jak ktoś chce. Eee, co tu mogę jeszcze powiedzieć? No, jakieś gówno było na plastikowe, takie odsuwa-, odsuwające, żeby się tam chyba nic nie gniotło, bo to ma, jak widzicie, taki profil ma ten błotnik, eee, żeby zwiększyć trochę, trochę prześwit tutaj, więc tutaj trochę to, to zdjąłem i krótszą tylko dałem nakrętkę, bo nakrętka była mega długa, nie wiem po co. Eee, co tu jeszcze mogę powiedzieć? Coś jeszcze miałem powiedzieć o tym rowerze. Eee, a, stópka. No i stópkę założyłem, średnio się sprawdza, no ale jak to ze stópkami <laughs> bywa, jak ktoś ma doświadczenie, to wie, jak ktoś nie ma doświadczenia, to się dowie. Dużo tłumaczenia. Ogólnie ciężko w równym terenie idealnie to wszystko postawić, bo nawet jak jest, jak jest piaszczysto, to ciężko rower postawić, nie wiadomo się zachowa, bo jest jedna sakwa trochę cięższa.
Po prostu, czy jest nierówno, musisz szukać równego terenu, ciężko go podnosić, jak jest rower ciężki. Nie będziesz na co chwilę przecież zmieniał pozycji tej stópki, plus, że się akurat to da zrobić w tych, w tych stópkach, ale to może szerokość trochę by pomogła. Już zakupiłem jakąś Ursusa, najwyższy model, tam Fish, Fishcampa, Fishmana, Fishmana chyba tak, ale to jest to samo co ten Ursus zakupiłem, jest troszkę szersza, może będzie lepiej zachowała, to pójdzie do innego roweru, bo tam to jest mega ciężka, bo waży chyba ze dwa kilo, <laughs> no czy półtorej, ta jest sporo lżejsza, no ale zobaczymy, jak tam, sam to będzie. Kupiłem, udało mi się wylukać trochę taniej, bo tam oryginalnie chyba około dwustu, więc nie wydałbym tyle na stópkę. Yy, Co mogę powiedzieć ogólnie? Yy, Moim zdaniem jest to rower dość drogi, yy, ale jak ktoś szuka roweru naprawdę wyprawowego, fajnego roweru sztywnego, to mogę go polecić. Daję mu mocne cztery i pół. Mimo tam jakichś tam moich wad, to są pierdoły, szczegóły. Żaden rower nie jest idealny. Porównując Kona, jeszcze jakaś inna marka, która robi, nie pamiętam, wyleciało mi akurat z głowy, ale jedna inna marka, jeszcze bardzo znana marka, która robi też i podobne rowery, ma rower właściwie identyczny, nie wiem kto kogo zerżnął, ale rower jest bardzo identyczny również kolorystycznie. Oni mają chyba dwa kolory. Rower kosztuje, jak dobrze pamiętam, w promocji był trzy tysiące droższy od tego. <laughs> Nie w promocji razy dwa, czyli chyba dwanaście tysięcy kosztował, jak patrzyłem w normalnym sklepie. I rower miał te opony Schwalbe, ale jeszcze zero przecinek dwadzieścia pięć cala węższe, tam półtorówki były i nie było ładowania, drodzy Państwo. Także ciężko znaleźć, jeżeli chce się kupić naprawdę dobry rower wyprawowy i nie narzekać, że coś odpadnie, to ciężko znaleźć coś lepszego w tej cenie. Naprawdę. No, gripy, moim zdaniem, komuś mogą pasować do wymiany. Hamulce, jestem mega zadowolony. Są to hamulce mechaniczne T R P. E, nie wiem, może ktoś cięższy, ale już jeździłem w, w ja jestem z Mazowsza, jeździłem w, że tak powiem, na Kaszubach tym rowerem e, po morzu. E, w terenie, nie, na pewno delikatnie mówiąc, pofalowanym. I rower sobie, hamulce sobie radziły świetnie. Również z, no a rower wtedy ważył z obciążeniem i psem na bagażniku czterdzieści kilo, więc, więc razem ze mną stówę. <laughs> Więc, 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 no nie wiem, no mówię, ja jestem zadowolony, może ktoś by nie był zadowolony, ale opinie, jakie tam wyczytałem w internetach i zasłyszałem, są dobre. Wszyscy chwalą te hamulce mechaniczne. Sztywne osie. Co jeszcze mogę powiedzieć? Bagażniki. Jak ktoś szuka roweru po bułki, to nie znajdzie roweru po bułki. To nie jest rower po bułki. Nie kupuje się rower za sześć i pół tysiąca aktualnie, dałem przez szóstkę, żeby jeździć nim po bułki.
Jakby ktoś coś jeszcze potrzebował, jakiś, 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 jakiś miał pytania, to proszę pytać, chętnie odpowiem. Nie ma chyba teraz możliwości wysyłania wiadomości na priv. Jak będzie dużo pytań, to wolę, wolę zawsze kontakt telefoniczny, że tak powiem, rozmow- rozmowę.